Ka-Lia Schleich.
Lia Schleich. Witajcie ponownie, to jest taki krótki, przynajmniej postaram się, żeby był krótki filmik, gdyż wczoraj, jak nagrywałam po raz kolejny filmik o moich szlejchach, wcześniej bawiłyśmy się i szlejchy były, no, tak, w różnych miejscach w pokoju.
W różnych miejscach w pokoju.
No i zapomniałam przez przypadek o mojej klaczce Shire, Aluzji. Zapomniałam wam ją przedstawić, a więc jest tu Aluzja, klaczka Shire już wycofana dawno temu chyba, ale jest bardzo ładna i w ogóle, i w ogóle. No więc to jest Aluzja. A poza tym jeszcze właśnie przed chwilą skończyłyśmy 2 godziny, albo nawet więcej, kręcić nasz teledysk.
No. Teledysk.
Pierwszy raz w życiu nakręciliśmy teledysk. No i są tam małe problemy techniczne, gdyż
Tak, bo musimy dwa razy jest piosenka się zaczyna, no bo mieliśmy trochę za długie scenki, tak nie wyszło.
no na przykład jedna scenka o jedną sekundę dłużej i od razu masakra. No ale mam nadzieję, że się wam podoba, bo my po prostu na tym ryczymy. To znaczy nie ryczymy, ale naprawdę jest przekochane i to są nasi najważniejsi aktorzy, a mianowicie Kalipso i Cień.
Tak.
To dzięki nim to jest piękne, tutaj widzicie wszystko. Nie zwracajcie uwagi na nasze boskie pismo, ale naprawdę masakra.
Tak i cyferki, matematyka.
A oto są nasze pyszne zapasy jedzonce, między innymi picie z Biedronki.
Torebki. <laughs> Tak.
Tak, no. A więc to jest na tyle. Za niedługo wstawimy wam właśnie teledysk oraz te śmieszne zestawy.
No i podziękowania dla Aluzji i przeprosiny.
Tak. Co?
Przeprosiny dla Aluzji i podziękowania za wystąpienie.
Aha, no.
<laughs>
Okej, nieważne. Nieważne, ja nie ogarniam. No to pa!
No widzisz, ja też. Pa!